W imieniu klasy trzeciej C serdecznie witamy wszystkich miłych gości. Chcemy Wam dziś sprawić wiele radości.
Idziemy tu do was z nie lada kolendą, ciekawe tu rzeczy opowiadać będą. Jako że Polacy w tradycji to mają i co roku o tej porze jasełka przedstawiają, więc my także z weselem chcemy kolędować i małemu Jezusowi serce ofiarować. A więc uczcijmy naszymi pieśniami i naszymi sercami Boga między nami.
Co się dzieje? Skąd ta jasność bije?
Maryjo, bądź pozdrowiona.
Kim jesteś? Ja się ciebie boję.
Przysłał mnie do ciebie Pan Bóg, wybrał ciebie za swojego syna.
Nie rozumiem, co mówisz.
Będziesz miała syna, któremu dasz na imię Jezus. Maryjo, co mam odpowiedzieć Bogu?
Oto ja, służebnica Pańska. Niech mi się stanie według słowa Twego. Niech się stanie to, czego chce Bóg.